Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrofaza Obserwacje Nieba, w którym rozmawiamy o tym, jak obserwować niebo i za pomocą czego obserwować niebo. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jakie dodatkowe akcesoria do teleskopu można sobie sprawić. Okej, załóżmy, że masz już swój teleskop. Czy jest to pierwszy teleskop, czy jest to któryś z kolei, do każdego przydadzą się dodatkowe akcesoria. Dlaczego? Ano, dlatego, że możemy rozszerzyć jego możliwości. Ja dzięki takim akcesoriom jestem w stanie rozszerzyć możliwości mojego teleskopu, czyli synty osiem cali na Dobsonie. Generalnie jest wiele różnych akcesoriów, które można dołączyć do teleskopu. Nie wszystkie oczywiście będą nam potrzebne i najpierw musimy zastanowić się, jaki efekt chcemy uzyskać i dopiero wtedy dobierać ewentualnie jakieś dodatkowe akcesoria. Przede wszystkim zacząć powinniśmy od okularów. Oczywiście nie chodzi o takie zwykłe okulary, które zakładamy, jeżeli mamy jakąś wadę wzroku lub jeżeli słońce świeci zbyt mocno. Chodzi oczywiście o okulary, przez które obserwujemy obraz, który zbiera teleskop. Zasadniczo razem z nowym teleskopem dostajemy najczęściej już jakieś okulary, natomiast um, nie są one zbyt szeroko rozstawione, jeżeli chodzi o ich ogniskowe. Przynajmniej najczęściej. Oczywiście są zestawy, zdarzają się zestawy, w których e, mamy więcej tych okularów, jednak najczęściej są to dwa lub jeden e, okular. Z Syntą dostałem okulary dwadzieścia pięć milimetrów oraz dziesięć milimetrów. dwadzieścia pięć milimetrów jest to okular o szerszym polu widzenia i o szerszym kącie widzenia. Nadaje się świetnie do obserwacji różnych gromad otwartych i większych struktur na nocnym niebie. Natomiast dziesięć milimetrów to jest już krótsza ogniskowa i za tym też idzie większe powiększenie, dlatego możemy na przykład używać go do obserwacji szczegółów na powierzchni planet takich jak Jowisz. Oczywiście są jeszcze inne ogniskowe, są lepsze okulary, są wykonane w lepszych technikach, są wykonane z lepszych materiałów, mające lepsze soczewki i generalnie lepsze niż te, które zazwyczaj dostajemy na wstępie. To nie znaczy, że te okulary są złe, one są bardzo dobre, ale oczywiście jeżeli chcemy uzyskać naprawdę niesamowite obrazy, no to pewnie gdzieś tam w ciągu naszego użytkowania teleskopu będziemy musieli w pewnym momencie zainwestować w jakieś jeszcze lepsze okulary. Jeżeli jesteśmy już przy okularach, no to wspomnieć należałoby też o różnego rodzaju soczewkach Barlowa. Czym jest soczewka Barlowa, pewnie zapytacie? Otóż jest to taki dodatkowy instrument optyczny, dzięki któremu możemy sprawić, że okulary, które już posiadamy, będą miały niejako większe powiększenie. Zmienia ona nam ogniskową całego układu optycznego.
I na przykład ta soczewka Barlowa od Celestrona ma powiększenie razy trzy, czyli to powiększenie, które normalnie uzyskalibyśmy za pomocą zestawu takiego jak na przykład tutaj, czyli teleskop ogniskowa tysiąc dwieście milimetrów i okular dziesięć milimetrów, czyli dzielimy sobie tysiąc dwieście przez dziesięć, mamy powiększenie sto dwadzieścia razy. Tutaj możemy zamontować sobie jeszcze taką soczewkę Barlowa. No dokładnie w ten sposób wkładamy ją sobie do wyciągu okularowego, a na sam koniec wkładamy nasz okular. I w tym momencie mamy generalnie jeszcze większe powiększenie. Natomiast ten okular jest już zbyt e, krótki, to znaczy ma zbyt krótką ogniskową, żeby można było go dobrze używać z tym teleskopem i z, a tak, a z aż tak dużym powiększeniem jak w tej soczewce. E, dlatego korzystam raczej z tego dwudziestopienciomilimetrowego. Raz, że ma większe pole widzenia, a dwa, że przynajmniej wykorzystuje w pełni potencjał teleskopu, no i nie sprawia, że obraz jest już ciemny i mało wyraźny, kiedy to przekraczamy maksymalne powiększenie, jakie teleskop może nam dać. Kolejny dodatkowy sprzęt, który może nam się przydać, to oczywiście filtry. Różnego rodzaju filtry, kolorowe filtry, które zmieniają nam trochę pasmo światła, które trafia do naszego oka przez teleskop. Możemy ich używać no, w różnych celach. Na przykład tutaj jest filtr przyciemniający, dzięki któremu możemy sobie przyciemnić nieco obraz i na przykład em, z o wiele większą precyzją i z większą ilością szczegółów oglądać powierzchnię Jowisza. Natomiast inne filtry możemy wykorzystać w fotografii em, astronomicznej po to, aby na przykład wydobyć bardziej kontrast chmur em, na planecie albo e, zobaczyć jeszcze wyraźniej i jeszcze dokładniej jakąś mgławicę. E, Tutaj generalnie co filtr, no to jest jakieś działanie i trzeba sobie dokładnie poszukać i poczytać na temat różnych filtrów i przede wszystkim wiedzieć, jaki efekt chcemy uzyskać najpierw, zanim kupimy jakiekolwiek filtry, z racji na to, że często potrafią być dosyć drogie. Te podstawowe, kolorowe, no to są często kwestie kilkudziesięciu złotych za te e, najbardziej podstawowe ich wersje. Natomiast są też filtry, które potrafią kosztować zdrowo ponad tysiąc złotych. To są już specjalne filtry, takie jak na przykład ten filtr do obserwacji słonecznych. Ten akurat nie kosztował ponad tysiąc złotych, bo zdaje się coś ponad dwieście raptem. Natomiast dzięki niemu możemy dojrzeć jeszcze więcej szczegółów tarczy słonecznej, kiedy oglądamy sobie właśnie przez teleskop Słońce. Jest ono wyraźniejsze, widzimy wyraźniej granulację, widzimy wyraźniej plamy słoneczne. Ale tak jak wspomniałem, są o wiele droższe filtry, na przykład filtry H-alfa, dzięki którym zobaczymy jeszcze protuberancje na Słońcu i te potrafią kosztować już kilkaset złotych, a nawet ponad tysiąc złotych. Dlatego też bardzo ważna rzecz i apel do Was, żebyście najpierw dokładnie e, obmyślili i zdecydowali, co jest Wam potrzebne, co chcecie obserwować, a dopiero potem poczytali dokładnie o filtrach i dopiero na końcu w trzecim kroku a, dodali je do koszyka. Jeśli już jesteśmy przy obserwacjach słonecznych, to przede wszystkim musimy zabezpieczyć teleskop i nasz wzrok. Jak tego dokonać? No tutaj przyjdzie nam z pomocą folia, tak zwana folia N D pięć, e, która zablokuje ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent promieni słonecznych docierających do naszego oka i przede wszystkim zablokuje też większość niebezpiecznego dla naszego oka promieniowania ultrafioletowego. No i taki filtr można oczywiście kupić gotowy. Niestety kosztuje on dosyć dużo, ale wtedy płacimy za jakość, mamy już odpowiednio naciągniętą i zabezpieczoną tę folię N D pięć. Z racji na to, że no generalnie łatwo ją dosyć uszkodzić, więc przyda się taka obwoluta. No i łatwość montażu. Tego typu filtry możemy bardzo łatwo na rzepy zdejmować i zakładać, więc tylko jeden raz musimy je montować tak permanentnie, bym powiedział. Ale oczywiście, jeżeli nie chcemy wydawać tylu pieniędzy na taki filtr, możemy sobie z powodzeniem sami wykonać filtr z folią N D pięć. I tutaj taki filtr zrobiłem z kartonu i z folii N D pięć, którą zamówiłem. O wiele taniej wychodzi zamówienie samej płachty i po prostu zrobienie tego sobie samemu, a działa dokładnie tak samo. Oczywiście zostało mi jeszcze na tyle folii, że mogłem zrobić sobie drugi, który pasuje idealnie na szukacz. Dlatego też mogę szukać sobie za pomocą szukacza słońca, a potem obserwować bez konieczności zakładania, zdejmowania cały czas zaślepek. Natomiast, natomiast tak jak powiedziałem, no to jest oczywiście mniej trwałe, więc tutaj już wybór należy do Ciebie i musisz sobie zdecydować, czy zależy Ci na tym, żeby był to profesjonalny jakiś taki montaż, żeby też przede wszystkim wyglądało dobrze, czy też jest ok, jeżeli masz w ręku funkcjonalność, a estetyka nie jest aż taka ważna. No chyba że potrafisz sobie to świetnie zrobić i świetnie obudować. Ja niestety nie potrafiłem, więc mam taki kartonowy filtr. O właśnie taki. Powiedziałem już kilka słów o filtrach, powiedziałem już kilka słów o obserwacjach słońca, o dodatkowych okularach, e, o soczewkach Barlowa. Natomiast fajnie by było to wszystko, co widzimy przez teleskop, w jakiś sposób sfotografować. No i tutaj z pomocą przychodzą z wszelkiego rodzaju e, takie właśnie przejściówki, dzięki którym możemy podłączyć swoją lustrzankę, swój aparat e, do naszego wyciągu okularowego. To jest taki specjalny T-ring tak zwany, który nakręca się na element tego wyciągu, a tutaj z tej strony ma specjalny bagnet od mojego typu aparatu, czyli od Pentaxa, dzięki czemu mogę tę część włożyć w gniazdo, w gniazdo bagnetu w lustrzance i całą lustrzankę przyczepić do do naszego wyciągu, tak do naszego teleskopu. W tym momencie tego Wam nie pokażę, bo za pomocą tej lustrzanki nagrywam całość, więc nie dałoby rady jej zdjąć i tutaj zamontować. Natomiast e, no oczywiście jak mamy już podłączoną lustrzankę, to możemy sobie świetnie zdjęcia robić. Niektórzy do wykonywania zdjęć i filmów astrofotograficznych wykorzystują takie właśnie oto maski Bahtinova. A przyczepia się je z przodu przed e, wlotem światła do naszego teleskopu. Do czego coś takiego służy? No wygląda dosyć dziwnie, wygląda jak tacka od grilla, na którym byśmy mogli sobie smażyć dobrą wołowinę, ale do tego nie służy oczywiście. Pomaga to w ustawieniu ostrości. Dzięki temu takiemu właśnie małemu, dziwnemu, prostemu przyrządowi o wiele łatwiej jest zrobić po prostu ostre zdjęcia. No ale jeżeli na przykład nie mamy lustrzanki albo chcielibyśmy sobie jakoś to fajnie wszystko podłączyć do komputera i oglądać to, co widzi teleskop na ekranie, to i tutaj mamy specjalne akcesoria, które nam w tym pomogą. Wszelkiego rodzaju kamery astronomiczne. Tutaj niestety koszt potrafi być dosyć wysoki, ale razem z wysokością ceny przychodzi też jakość. No i tutaj właśnie mam taką kolorową kamerę Q H Y pięć dwa. Jest to kamera z czujnikiem C C D, więc generalnie będzie dobrze zbierać słabe światło i będzie produkować jednocześnie dosyć mało szumów, więc ten obraz, który otrzymujemy, no jest całkiem przyjemny, całkiem fajnie to wszystko widać. Testowałem ją, oglądałem Jowisza, oglądałem powierzchnię Księżyca. Z tymi kamerami jest problem. Nie wiem, czy to jest problem do końca, ale możecie się zdziwić, jeżeli byście coś takiego dorwali w swoje ręce, ponieważ jak to wygląda? Może pokażę po prostu, jak to wygląda. Kiedy taką kamerę sobie wyjmiemy, wkładamy ją najzwyczajniej w świecie do wyciągu okularowego i zabezpieczamy tymi tutaj śrubkami. W tym momencie mamy osadzoną kamerę za pomocą specjalnego kabla U S B. Znaczy, czy on jest taki specjalny? Po prostu kabel U S B. Może akurat ten jest trochę większej jakości, wyższej jakości. Natomiast za pomocą kabla U S B takiego, jak ja to nazywam, drukarkowego, a po prostu podłączamy sobie tego typu kamerę do komputera. No i tutaj możemy sobie obserwację już zacząć prowadzić, tylko że ona wykorzystuje w stu procentach praktycznie ogniskową tego teleskopu. A więc jeżeli chcecie oglądać na przykład powierzchnię Księżyca, jeżeli chcecie oglądać sobie Słońce, no to zobaczycie je w dużym powiększeniu, natomiast ciężko będzie zrobić tak, żeby zobaczyć sobie na przykład całe Słońce i nagrać całe Słońce, przynajmniej w przypadku tej kamery. Ona po prostu pokaże Wam wycinek, jedną czwartą, jedną piątą Słońca, natomiast nadaje się świetnie do obserwacji planet, takich jak Jowisz, takich jak Mars, jak Wenus, jak Saturn. Da Wam dosyć duże powiększenie i będziecie mogli sobie zobaczyć naprawdę niesamowite szczegóły na powierzchni planet. Widziałem na przykład czerwoną plamę na powierzchni Jowisza, albo na przykład przerwę Cassiniego w pierścieniach Saturna. Także no, jest to dosyć wygodne. Ludzie generalnie dzielą się na takich, którzy lubią obserwacje przez komputer i tacy, którzy tej obserwacji przez komputer nie za bardzo trawią. Um, powiem Wam szczerze, że ja lubię i taką, i taką. Lubię popatrzeć sobie i przez okular, i przez kamerę taką. Zresztą nadaje się świetnie, żeby przeprowadzić jakiegoś live'a, żeby coś nagrać, żeby coś pokazać uh, widzom i właśnie niedługo też będę się starał e, o to, żeby takie live'y zaczęły mieć miejsce. Potrzebuję jeszcze tylko troszkę sprzętu, żeby ten teleskop zautomatyzować. I właśnie takim automatyzerem jest tutaj na przykład specjalna podstawka, która mimo tego, że mam tu jakby nie patrzeć azymutalny, zwykły montaż Dobsona, sprawi, że będzie ten teleskop w stanie przez jakiś czas automatycznie śledzić na przykład ruch planety na niebie, pozorny ruch. Czyli nastawiam go sobie na przykład na Jowisza i nie muszę się tutaj martwić o to, że muszę i obsłużyć streama, i muszę też wodzić cały czas teleskopem za Jowiszem, bo uwierzcie mi, przy takich powiększeniach po prostu w ten sposób szybko planeta Wam będzie uciekała z widoku na monitorze. Akcesoriów do teleskopów, a nawet typów akcesoriów do teleskopów oczywiście jest o wiele więcej niż to, co pokazałem tutaj w odcinku. Dostęp do tego sprzętu akurat miałem, więc <laughs> jakby dlatego pokazałem to, a nie inne rzeczy. Poza tym będą oddzielne odcinki dla takich tematów jak na przykład kolimacja teleskopu. Co to jest kolimacja teleskopu? No to zobaczycie już niedługo, ale każdy teleskop od czasu do czasu trzeba niestety skolimować. Takiego właśnie Newtona trzeba od czasu do czasu poprawić, tak żeby ostrość obrazu była odpowiednia. Będzie też o innych jeszcze akcesoriach, które są na tyle ciekawymi obiektami, że można po prostu zrobić o nich oddzielny jakiś poradnik, oddzielny jakiś film. No a Was oczywiście zapraszam do nocnych obserwacji, zapraszam Was na kolejne odcinki Astrofazy, kolejne odcinki Astroraportu i Multiastrofonu, no i oczywiście też na live'y na Hitboxie. Trzymajcie się i bezchmurnej pogody w nocy. Właśnie tego powinienem Wam życzyć. Bezchmurnej pogody w nocy, tak żebyście mogli bez problemu prowadzić swoje obserwacje. Cześć!